Co będzie, jeżeli oni te wybory jednak zrobią w formie korespondencyjnej? Wiecie co? Nie mam zielonego pojęcia. Spróbujemy pomyśleć nad rozwiązaniem, tak jak powiedziałem bardzo wyraźnie. Kiedy oszust rozda karty, wtedy my będziemy wiedzieli, jak zagrać tę partię, ale ja jestem bardzo bliski takiej myśli, że ostatecznie, ja nikogo nie będę wzywał do głosowania w takiej formie, absolutnie. To w ogóle nawet nie ma mowy, gdyby one były dziesiątego maja, bo to jest zdrowie i życie ludzi. Ale walczyć chyba trzeba do końca, bo nie można tym oszustom odpuścić, nie można, nie można doprowadzić do takiej sytuacji, w której będziemy bezradnie patrzeć ze związanymi rękami, jak Andrzej Duda się ściga z Markiem Jakubiakiem. I nawet, wiecie, gdybym, gdybym, no bo pytanie, no dobra, a jak się tak złoży, że się zmobilizujemy jakoś i pan te wybory wygra, to będę pierwszym, który pójdzie do Sądu Najwyższego i złoży wniosek o ich unieważnienie. Znaczy o stwierdzenie, no, o sprawdzenie ich ważności. Będę pierwszym, który to zrobi. Dlatego, że i stanę do kolejnych. Dlatego, żeby pokazać tym ludziom, że system był chory, ale nie można im odpuścić.